Czołem, zajrzyj może do swojego biura, jeden z V I P-ów zasnął na łóżku, od jakiegoś czasu nie ma z nim kontaktu. Chcesz się tym zająć osobiście? Aby, aby zabrać V I P-a do limuzyny. Ty! Co to za misja jest? Ej, była taka misja? Może zwiększy to popularność tego mojego klubu. No to fajnie, to, to dobrze, to zrobimy sobie misję. Dzisiaj maturka ustna z polskiego była. O! Jak poszło? Została rozwalona, to chyba dobrze. Co było? Jaki, jaki w ogóle temat się wylosował? Jak to tam teraz wygląda na maturce? Szybka lub nieostrożna jazda wystraszy V I P-a. A, dobra, ty! Faktycznie, zaniepokoje-, za-, zaniepokojenie V I P-a jest. Co u mnie? A, żyję jakoś. Jak mam czas, a mam go mało, to się udaje jakiegoś streamka odpalić. Opresora dwa wydropić z koła fortuny? No, może mogłeś, ale nie w Polsce. Jeżeli grałeś uczciwie, panie Mekaner. No chyba, że grałeś nieuczciwie. No to wtedy faktycznie mogłeś. Szkoda, niestety. Jedna, jeden z fajniejszych feature'ów, którego w Polsce nie można było, z którego nie można było w Polsce korzystać. A to między innymi dlatego pewnie, że można było realną walutę w tej grze wymienić, yy, za żetony. Więc istniałaby szansa, że ktoś uzależniłby się od hazardu w tej grze i wydawałby na hazard w tej grze realne pieniądze. Niestety. No, nie bardzo, panie Mekaner, nie bardzo. Dobra, misja ukończona, popularność klubu nocnego się zwiększyła. Bardzo dobrze, dziesięć kafli dostaliśmy, fajnie. Cieszę się z tego powodu. Miałeś Macbetha i o decydowaniu o własnym losie oraz wynalazca i jego rola w społeczeństwie, także poleciało siedemdziesiąt siedem procent, jestem zadowolony. O, no to git. No, gratuluję w takim razie. A jak reszta maturek? Masz coś w ogóle po maturze? Jakiś cel, do którego będziesz dążył? Wszystko fajnie i pięknie, tylko ja chciałem z sejfu dwadzieścia tysięcy zebrać z klubu. Chciałeś iść na studia z leśnictwa, bo jakoś cię to interesuje, ale jeszcze nie wiadomo, jak się życie, życie potoczy. A to najlepiej na leśnictwo po jakimś technikum chyba, nie? Leśnym iść, tak mi się wydaje. No i dobra, dwadzieścia kafli zgarnęliśmy z sejfu, więc nie jesteśmy wcale aż tak biedni <laughs> w tym momencie. Posiadamy już całe siedemdziesiąt dwa tysiące. Istne bogactwo wręcz. Dobra, omega. Dostęp do zarządzania klubem nocnym, okej. I teraz tak, dochody klubu nocnego sto osiemdziesiąt trzy tysiące. Czy to są dochody, które ja uzyskałem już z tego, jak to się nazywa, z sejfu? Jeszcze trzydzieści k i cayo. Ej, bez kitu, przecież ja cayo Perico nawet nie mogę odpalić teraz, żeby zarobić. W ogóle o tym nie pomyślałem, ty. Że faktycznie przecież nie mogę, nie mogę tego zrobić.
And this is the warehouse page.
No, może trzeba będzie jakieś takie i tak misje Simeona czy inne rzeczy porobić. To jest fakt. Jakieś razy dwa może. Dzisiaj tak to złomowisko zrobiliśmy właśnie między innymi z tego faktu, że no szybkie pieniądze, ale też przy okazji, a oprócz szybkich pieniędzy, też nowa rzecz, czyli nowy samochód do kupienia za, za frajer. Więc też dobra rzecz. Solomon dwadzieścia pięć osiem, nice.
Ouch! But no worries.
Yy, no teraz drożej, Ola. Oni znerfili Cayo Perico, między innymi tym, że wszystko jest, że rozpoczęcie jest chociażby droższe. <laughs> No. Rozpoczęcie jest droższe i mniej zarabiasz. Plus naprawili dźwięk i dalej się bugują różne inne rzeczy na Cayo Perico. Także tak to wygląda. Witamy G T A w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Czekajcie, na górze czy na dole? Na dole. Dawno temu Cayo Perico nie robiłaś, więc nie wiesz. No, no to, no to już wiesz. Ty, Ola, dzisiaj jesteś na jakiegoś Valoranta? W okolicy... W sumie nie wiem jakiej godziny, bo nie wiem kiedy będę jechał jeszcze. Czy szybciej, czy później. Będę chciał się przejechać. Muszę się przejechać po tym filtr i po olej do motocykla. Dobra, jedźmy, jedźmy. Jedźmy gdzie się da. Eee, I teraz tak, tutaj. Dobra. A mnie już nie zapyta? Pytałem ciebie, Bartek, wcześniej. I mówiłeś, że będziesz grał Valoranta. A jak w ogóle nastawienie do tego nowego e, Asasyna, bo sporo osób krytykuje, ale mi osobiście się podoba po wstępnym trailerze. No takie podejście, że i tak go nie kupię, i tak w niego tam nie zagram. I zagram prędzej w Ghost of Tsushima, jak uda się czas znaleźć. Siema, Skif, siema. Ty wiesz może jakie jest miejsce parkingowe pod tym kościołem gdzieś w okolicy? Gdzieś w okolicy rynku? Gdzie sobie stanąć? Ewentualnie stanę tam, gdzie zawsze, przy, przy basenie.
Tak się zastanawiam. Nad miejscem parkingowym jakimś. Nie pytałeś mnie? Pytałem, Bartek. Że mówiłeś, że będziesz grał. Od razu jak wszedłeś tylko, to mówiłem, że zawodnik Valoranta przyszedł. Teraz na P C ta wyszło, nie? No tak, tak, tak. Wyszło Ghost of Tsushima na pecicika. Wyślesz pineskę? Dobra, to możesz wysłać. Bo tam widziałem później, że miejsca jest sporo, nie? No ale jakieś miejsce trzeba będzie gdzieś na kościół ogarnąć. Jeszcze. Po dziewiętnastej raczej, bo jedną rzecz muszę zrobić. No mówię, ja muszę jeszcze podjechać dzisiaj do, do tata po ten, po filtr do motocykla i po olej. W sumie jakbym pojechał gdzieś po siedemnastej albo przed osiemnastą, no to faktycznie może jeszcze na tego Valorancika na wieczór jakieś dwie gierki. Mógłbym być. Szczególnie, że jutro nie muszę wstawać przed szóstą. Później parking jest przeogromny. No, widziałem na tym, na Google Mapsach patrzyłem specjalnie. I że później dobry wyjazd będzie do tego chyba, do... Ee, do autostrady. Nie będzie zły wyjazd. Się właśnie śmiałem, że w poniedziałek siłownia do odhaczenia. I na szóstą nie wstanę na siłownię na poniedziałek. <laughs> Trzeba będzie chwilę później pójść. Czym teraz śmigasz? Tą samą stroną co kiedyś, coś się zmieniło? Nie, no nic się nie zmienia. Nie mam i tak czasu, żeby jakoś dużo jeździć, ale właśnie chciałem w tym sezonie coś coś pośmigać. Żeby ponagrywać po prostu więcej. Że więcej roweru, filmików z rowerka i z motocykla było na kanale. Korzystacie teraz z T S trzy dalej? Tak, cały czas. W dalszym ciągu jest to najlepszy komunikator dla nas do, do gadania. Hmm, także... No ja się jeszcze zastanawiam, jaki zrobić sobie do samochodu ten. W jaki sposób sobie zgarnąć rzeczy, jakiegoś, jakiś garniak do, do samochodu. E, tak, żeby wszystkiego nie wymiąć. Ewentualnie gdzie się później przebiorę. Na miejscu.
No buty na pewno sobie muszę na, do samochodu jakieś inne wziąć, na przebranie. Wiadomo, że górę chyba też sobie tam ubiorę nawet w samochodzie po prostu, ale spodnie byłoby ciężej w samochodzie zakładać już. Dobra, Tony ogarnięty. Możemy zobaczyć, co jest razy dwa, jeżeli chodzi jeszcze o online'a teraz. Ewentualnie po prostu wykonać jakieś misje, które są dostępne po prostu. Czy od Lamara, czy od Geralta. W aucie chyba są takie wieszaki. Ja tak kiedyś woziłem rzeczy. No tak, tak, tak. To w wieszaku to nie ma problemu, nie? Żeby przewieźć. Jak ja wiozłem ostatnio, jak kupowałem tego garniaka w Rzeszowie właśnie, no to ja go wiozłem w tym takim opakowaniu po prostu.
Yeah, what's cracking, y'all? Man, I'm so glad you guys can make it. You know I love y'all, right? Hey, check this out, though. Is you down? Hey, speak now, forever hold your peace, man, because you be acting like a buster sometimes.
Na tylnym siedzeniu, żeby się też nie wymiął. No ale właśnie trzeba będzie się gdzieś tam przebrać jakoś i się zastanawiam, czy w aucie po prostu będzie na tyle, będę miał na tyle miejsca, żeby się przebrać. Ewentualnie po prostu w spodniach będę jechał już samochodem, a resztę sobie ubiorę. No i trudniej będzie gacie ubrać właśnie. <laughs> Byłoby ubrać w samochodzie, tak mi się wydaje przynajmniej. Ciężko stwierdzić, nie mam doświadczenia w wożeniu garniaka w samochodzie i w jeżdżeniu na takie eventy. Także ciężko wyczuć. Dobra. A ty, Ola, na co masz ten napad w ogóle? W sensie w kasynie na co? Załatw balasu, okej, okej. To jednak musimy ich zniszczyć. Myślałem, że tylko na chwilę. <laughs> Spodnie prędzej czy później tak się pomną, a to prawda, to jest fakt akuratnie. Dobra, załatwiamy gości. Szybciutko, tak o, pyk, pyk. Na złoto, okej. Okay. E, to w dwie osoby można robić też, jak na złotko. Albo się ukradnie większość, albo wszystko. Nie jest źle. Dobra. I cała ekipa do wora. Cyk. Dobra, i dalej. Całkiem fajne te misje, okej. Żeby nie było. Całkiem przyjemne te podstawowe misje były. Mógłbym solo nawet te misje robić.
Rozumiem, że ta druga ekipa też yy, czyści jakieś miejscówki z gości, z ballasów. A nie, oni chyba na odwrót mo- mogą robić teraz. Bo oni byli jak ballasi ubrani, to oni mogą wagosów czyścić. No tak, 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 bo my jako na odwrót. Bo my będąc zielonymi rozwalamy fioletowych i żółtych. Mhm. Siema, ciemniutki. O! Tutaj trzeba było się zatrzymać. Dobra, no i git. No i co? My skończyliśmy naszą część, to oni chyba jeszcze muszą dokończyć. W ogóle widziałem ostatnio gdzieś w okolicy Rzeszowa, a, że były te dostępne, jakieś golfy e, siódemki. Już w cenie nie tak e, większej, dużej jak e, tę szóstkę, którą kupowałem. Fajnie byłoby siódemkę mieć zamiast szóstki. No ale też wydawać tyle kasy niepotrzebnie to też nie ma sensu. Wymieniać nagle o jeden model. Ale patrzyłem ostatnio z ciekawości. Że za trzydzieści cztery w sumie koła była, był jakiś fajny, taka fajna siódemka. I miał felgi takie ładne, czarne. Takie jak ja bym chciał mieć. Ty, w sumie ciekawe, ile takie fele czarne kosztują. Do golfika. Ty się może orientowałeś, ciemny, jakie są ceny za fele? By się przydało kiedyś ogarnąć. Tylko zastanawia mnie jedna rzecz. Czy jak ja sobie ogarnę ładne czarne felgi... Jezu, co oni robią? To czy mi ktoś ich nie ukradnie? <laughs> Po prostu. No chłopie, wsiądź do fioletowego lowridera, typie, co ty robisz? Halo. Dobra. Z dwa ka za cały zestaw? Czterech? Kurczę, to dużo znowu. Już ostatnio nie trzeba mi więcej takich wydatków. Ostatnio za dużo wydałem pieniędzy. A jeszcze się trochę wyda w najbliższym czasie.
Ty co jest? Ja nie mam amunicji? Ja pierdzielę, faktycznie, nie mam ammo.
You got nowhere to go now.
Co jest? Najgorzej. Czekajcie, gdzie to się robiło? Zdrowie, amunicja, amunicja. S M G, pełna amunicja, dwanaście koła. Dobra, dawać. I teraz się możemy strzelać z powrotem. Ogarnąłem amunicję i można działać.
Good shit, my nigga. We need to get these rides off the street. Bring them back to Benny's.
Dobra. Teraz wypad stąd.
Following you. They some hooks, though. They won't even leave their hood.
Dobre osiemnastki, oryginalne felce za trzy i pół kafli, się nad nimi zastanawiasz?
Lamar is watching.
<laughs> Nie możesz do Turana włożyć dziewiętnastki po homologacji nie ma?
The totalitarian state you got to look forward to when I'm king.
Okej. Pytanie, po co ci takie? Do Turana, ale to... No. Rozumiem, że po prostu takie byś chciał, najzwyczajniej w świecie. A żeby rajdowy był, okej. Okay. Dobra.
Not the time for cruising. Push them whips.
Mamy końcówkę misji do, do zrobienia już. Od Lamara, ale faktycznie trochę przeszkadza to, że mamy ludzi na małych poziomach na, na tej misji. Tamci goście dalej siedzą gdzieś.
Thanks to your benevolent.
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli na nich czekać jakoś długo. Bo my już własną część skończyliśmy, jak widać. Siema, lubię placki. Cześć, cześć. Zaczekaj, aż drużyna dotrze do Beniego. No i musimy czekać na drużynę. Dobra, nie, nie są daleko. To jest ten plus. Nie są jakoś daleko. Także fajnie. Cały ostrzelany samochód, ale nam się nic nie stało. Przerwa od matmy, Reszyk. A co masz takiego z matmy do zrobienia? Ile części pakietu Airline do niego?
What's happening, moving gang?
Bo ładne, gruntowane są.
Them some beautiful cars, man. What kind of fools gonna go out and pull some murders in cars like that? Ha! Fools that know they working for the next big man. Ha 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 ha!
<laughs> Wszyscy postrzeleni.
Frank and D gonna be live like a motherfucker when they find out this high intense gangster shit we done kicked off.
Geometria różniczkowa.
We out here gang banging like it's ninety-one.
<laughs> Ale widzisz, Reszyk, pomęczysz się teraz trochę.
Niggas getting laid down left and right. Streets covered with blood.
Zrobisz sobie te studia i później będziesz miał wywalone już.
And in the end, the only one that survives is the lying, sneaky motherfucker.
Później już będziesz robić co, co chcesz.
And guess what? I plan on being that lying, sneaky motherfucker. <laughs> That's leadership. I'm like a gangbang guru teaching you niggas the essentials to laying niggas down. You feel me? Hey, now go get you some rest, man.
No tak, no Lamar typowo musi swoje trzy grosze dodać, to prawda.
And as a matter of fact, when you finish laying down, why don't you get you a nice little outfit for my Coronation, cause we going places, people. Hey, go in there and check out that boy Benny.
Dobra, dawać pieniądze. Ja dwanaście kafli wydałem przed chwilą na, na amunicję do broni.
The boy's a magician.
Chciałbym to odzyskać, chociaż trochę. Część tych pieniędzy. Ostatni semestr z matmą? To ile tych semestrów z matmą? piętnaście koła tylko zarobiliśmy, ty! To jest jakieś niepocieszające. Dwa. Eee, no to git.
So, first up, I should probably say, Benny can't do this on any old car. I only work on select makes and models, but the work speaks for itself.
Ale odbl- odblokowaliśmy Bennego chyba w ten sposób, nie?
I'm always looking to expand, but this is where we're at for now.
Więc to jest plus.
First step's getting it ready. We give you the basic build, and everything else can go on top.
Dobra, czy ja to muszę oglądać?
Can't do any of the other work without that rebuilt.
Że odblokowaliśmy sobie Bennego?
After that, it's whatever you like.
Jaka matma, ja już mam spokój.
Interior, exterior, popping the hood, working the engine, hydros, of course, opening the trunk, fitting it out. You'll have a lowrider in no time.
No dobra, no poglądamy jeszcze chwilę.
Sound good? Get it right from the list and come on back. We'll fix them too, but it's expensive. You don't want to get in no fender bender.
Ale że co, ustna matematyka? Ciemny? Jaka ustna matematyka? Chyba cię oszukali coś z tą ustną matematyką. Mam nadzieję, że się nie dajesz zrobić na to. Chłopco samochody zmienia jak rękawiczki, ty. Aha. To co, gra się zacięła, czy... Okej, okej, czy jakieś y, po prostu sesję nową szukało? Dobra, szluk spalony, piętnaście koła zrobione. Nie, nie z twojej miny, y, winy zmieniasz? Zawsze tak mówisz, ciemny.